Witajcie, z tej strony witam Was Piotrek. W dzisiejszym nagraniu chciałbym odpowiedzieć na pytanie, czy warto w tym oto dwa tysiące dwudziestym drugim roku kupić PlayStation cztery. Jak wiadomo, leciwa już konsola PlayStation cztery miała swoją premierę w dwa tysiące trzynastym roku. Konsola ma już swoje lata. Całkiem niedawno, bo rok temu, miała swoją premierę konsola PlayStation pięć. I wielu z Was zapewne ma tutaj dylemat, tutaj czy yy, ci, co oczywiście nie mają konsoli, czy warto kupić już od razu PlayStation pięć, czy może warto zainwestować pieniądze w leciwą PlayStation cztery. Ja odpowiem tak, to wszystko zależy od nas, o to, jakim jesteśmy graczem. Jeżeli gramy w gry na bieżąco, przechodzimy tutaj tytuły, gramy dużo, no to powiem szczerze, kupno PlayStation cztery mija się z celem. Jeśli jednak, podobnie jak ja, jesteście takim, że tak powiem, graczem takim niedzielnym, takim gra od czasu do czasu, to jak najbardziej warto tą konsolę nabyć z wielu powodów. Jeden z takich powodów jest to, że ta konsola jest wielofunkcyjna. Dzięki tej konsoli nie tylko będziecie mogli grać w gry, ale również przeglądać strony internetowe, oglądać YouTube'a, serwis, czy filmy na, na Netflix, H B O. Także konsola ma możliwość przeglądania stron, oglądania filmów. Co z Was tutaj wielu też na pewno ucieszy, ta konsola ma możliwość nagrywania naszych poczynia, poczyniań, kiedy gramy. Za pomocą programu, który widzicie, nazywa się Share Factory. Powiem Wam, bardzo fajny program, łatwy w obsłudze. W sumie niewielkim nakładem sił jesteście w stanie nagrać własny gameplay z własnym podkładem głosowym. Naprawdę polecam ten program. Także konsola służy nie tylko do grania, ale również właśnie do oglądania filmów, czy to na YouTube, czy to na Netflix, nagrywania, przeglądania stron. I to są jej właśnie moim zdaniem duże atuty. Jeśli chodzi o gry, to powiem Wam, jest ich cała masa. Naprawdę świetne tytuły. Powiem Wam, że kiedy kupiłem tą konsolę, a było to w sierpniu w dwa tysiące siedemnastym roku, to pierwszy tytuł, jaki kupiłem, to by Wam pokażę, Wiedźmin Trójka, tutaj edycja gry roku, czyli podstawka plus wszystkie dodatki, Serca z kamienia, Krew i wino. Powiem Wam, gra petarda, wymaksowałem tą grę, zajęło mi to jakieś chyba trzy miesiące, ale warto, naprawdę gra jest świetna. No wtedy kupiłem ją chyba, żeby Was nie skłamać, za sto siedemdziesiąt złotych, no ale warto, wam powiem, było. Zaryzykowałem, nie pożałowałem. Jedna z najlepszych gier i to na start. To była pierwsza gra, jaką nabyłem właśnie na tą, na, na tą konsolę. Jeśli rozważacie zakup konsoli PlayStation cztery, to polecam właśnie Wiedźmina Trójkę. Nie zawiedziecie się, świetny tytuł. Oprócz tego, jeśli lubicie hack and slashe, to polecam tutaj również Diablo Trójkę. Też tytuł, przy którym spędziłem tutaj masę godzin.
Oprócz tego tutaj nie może zabraknąć oczywiście Grand Theft Auto pięć. Tytuł też, który zatrzyma Was tutaj na wiele godzin. I jeśli lubicie tutaj skradanki, to polecam grę Dishonored. Tutaj akurat mam Definitive Edition. W wersji cyfrowej też mam tutaj e, drugą część tej e, gry. No, gra wymaga od nas tutaj myślenia, tutaj jak przemknąć przez wroga, ukryć się, naprawdę polecam. A to są zaledwie wam tylko wymieniłem cztery gry, także biblioteka jest spora. Jeśli chodzi o konsolę, to tutaj posiadam wersję Slim pięćset giga. Powiem Wam, mi to starcza. Jak mam na dysku dwie trzy gry, jak przejdę, to usunę i pobieram nową, także jeśli chodzi o pojemność, to moim zdaniem nawet ta pięćsetka tutaj w zupełności wystarcza. No i też warto podkreślić rozmiar samej konsoli. Powiem Wam, na tle obecnej PlayStation pięć to PlayStation cztery Slim naprawdę prezentuje się wzorowo. Jest niewielka yy, i naprawdę, jeśli chodzi o, archi- o wykonanie tej konsoli, to jest naprawdę cieszy oko, jest świetna. Przede wszystkim ma dobre, dobrą wentylację, ma tutaj wnęki po bokach, także jest przepływ powietrza. I też muszę Wam muszę powiedzieć, że od momentu, kiedy kupiłem tą konsolę, ani razu mi się nie popsuła. Można powiedzieć, jest bezawaryjna, także możecie brać w ciemno. Ja naprawdę nie zawiodłem się na tej konsoli. Jeśli chodzi o pady, no to tak tutaj się prezentuje. Pady też są bezawaryjne. Też mam od nowości, Wam powiem. Od nowości tego pada i ani razu mnie nie zawiódł. Tutaj ta słynna lampka jest. No i tak to wygląda. Jeśli chodzi o minusy tej konsoli, żeby tak nie słodzić, no to już muszę Wam tutaj powiedzieć, że jeśli chodzi o wytrzymałość, o żywotność baterii tutaj tego joypada, to jest bardzo słabe. Ja tutaj zdecydowałem się na to, że będę miał tutaj tego pada podpiętego do kabla, w sumie prawie że od nowości, bo powiem Wam, wytrzymałość tej baterii, gdybyście, gdybyście tak sobie porównali tego pada z PlayStation, tego, tego co był z PlayStation trzy, to pad z PlayStation trzy jest o wiele bardziej żywotniejszy od tego. Ale to zapewne jest wina tego, że jest ta lampka, prawda? Ona jest tak prądożerna, dlatego te pady mają no, słabą żywotność, także lepiej mieć je na, je na kablu. To jest właśnie jeden z takich tutaj nielicznych minusów. Drugi taki minus to jest sama długość tego kabla, nie jest on zbyt długi. Także to tyle. No, a tak poza tym konsola się naprawdę prezentuje, więc jeśli chcecie sobie właśnie odpowiedzieć na to pytanie, czy warto ją nabyć w tym roku, ja uważam, że tak. Jeśli tutaj macie zaległości spore, jeśli wiele tytułów Was ominęło, to jak najbardziej polecam tą konsolę. Obecnie pewnie już kosztuje tutaj niewiele, nie chcę się tutaj oczywiście wymądrzać. Nie wiem, jakie są ceny, ceny się tutaj wahają, ale jeśli mało gracie, to powiem Wam szczerze, na obecny czas I też biorąc pod uwagę dostępność PlayStation pięć, to lepiej się jeszcze, lepiej tutaj zaczekać i kupić jednak PlayStation cztery, bo jest masę tytułów, masę ciekawych gier. Jeśli chodzi o stronę tutaj graficzną, to pomimo upływu lat, powiem Wam, gry prezentują się dobrze. Może nie tak rewelacyjnie jak na tych nowych konsolach, ale też bardzo poprawnie. Ja osobiście nie narzekam na poziom graficzny w grach, także jest, jest w porządku. No i co by tutaj jeszcze więcej powiedzieć? No, jeśli chodzi o samą dostępność, no to teraz jest taki czas, że o wiele łatwiej jest zdobyć tą konsolę czwórkę niż piątkę. No, wiadoma sprawa. I tak by to właśnie wyglądało. Także napiszcie to, co wy myślicie, czy tutaj, czy jednak dalej macie swoje P S cztery, czy chcecie je sprzedać, czy rozważacie kupno tej konsoli. Ja ją mam i wam powiem, tutaj cieszę się z nią tutaj bardzo. Tutaj jest bezawaryjna przede wszystkim, wam powiem. Ani razu mi się tutaj nie, nie, nie zepsuła. Także jest tutaj pod tym kątem naprawdę mocno do, dobrze wykonana. I tak by się tutaj, tak by to właśnie wyglądało. Także no ja swego czasu, ja pamiętam, jak jeszcze w dwa tysiące siedemnastym roku ją kupiłem, to kupiłem ją nową i ją kupiłem chyba za chyba tysiąc pięćset złotych. Tyle, tyle mnie chyba kosztowała. Nówka. Nówka wam powiem, ale śmiga do dzisiaj i konsola jest jak najbardziej warta zakupu. Tak jak mówię, jeśli macie tutaj, że tak powiem, zaległości w grach, to, to brać, brać i poczekać jeszcze na, na PlayStation pięć, to jeszcze przyjdzie czas moim zdaniem spokojnie. Poza tym yy, na pewno wiecie, większość gier jeszcze wychodzi równolegle i na PlayStation cztery, i na PlayStation pięć, także tak, tak mocno tutaj nie będziecie stratni. No i tak by to wyglądało. Także napiszcie, co myślicie. Ja uważam, że nawet i w tym roku tą konsolę warto mieć. Jeśli ten krótki filmik Wam się spodobał, to proszę Was o lajka, komentarz, subskrypcję. No nie będę ukrywał, że pomoże mi to w rozwoju mojego kanału. Także do następnego filmiku. Trzymajcie się, cześć!